Dzień dobry, dzień dobry. Kłaniamy się. Telewizja Solec znowu tutaj u Was w Waszych telewizorach. Dzisiaj przybywamy do Was, aby pokazać Wam rozstrzygnięcie konkursu plastycznego dla dzieci pod tytułem Tacy Sami. Konkurs organizowało Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych oraz Środowiskowy Dom Samopomocy w Solcu Kujawskim. Przybyło około 120 prac, które można oglądać w Galerii Soleckiego Centrum Kultury, w Galerii Homo Faber jeszcze przez 2 tygodnie. Podczas zwiedzania możecie zobaczyć kącik uczestników pracowni Środowiskowego Domu Samopomocy, czyli współorganizatora tej wystawy. Zapraszamy bardzo serdecznie. A teraz zobaczcie, jak to wszystko wyglądało w takim troszkę może skrócie.
Nie, próbę tylko, próbę.
Oczywiście jak najbardziej się należy.
Bardzo się cieszę, ponieważ osoby, które wzięły udział w konkursie, w szczególności dzieci, bardzo były zainteresowane tym konkursem i rozumieją to, że są również z nami i dzieci, i dorośli niepełnosprawni i ta grupa była bardzo liczna. Myślę, że to jest bardzo ważna kwestia, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy tutaj w różnych rolach i z różnymi niepełnosprawnościami i nie zawsze potrzebujemy wsparcia drugich osób, ale potrzebujemy zainteresowania tego, że jesteśmy tak samo ważni.
Ważny, kochany i szanowany. Dziękujemy również nauczycielom i rodzicom, którzy uczą tak trudnej sztuki, jaką jest tolerancja. Wszystkim laureatom serdecznie gratulujemy.
Fajna praca z przedszkola.
Myślę, że ładnie, bo zorganizowana wystawa pracy jest ładna zrobiona, myślę, że ładnie.
Dobrze, a powiedz mi, czy masz wśród tych wszystkich jedną taką swoją ulubioną?
Cześć, może można współdziałać z niepełnosprawnością z osobą zdrową.
Jak Ci się podobała dzisiejsza impreza?
Bardzo dobrze.
Czy ważne jest występowanie w takich konkursach, które pokazują, że ludzie z niepełnosprawnościami są tacy sami?
Tak.
Tak. Dobrze, a czy narysowałaś swój obrazek? A pokażesz mi go? Chodź. Śmiało, przodem.
I powiedz mi, co on oznacza?
Taką niepełnosprawną dziewczynkę.
I co ona ma?
Mam serduszka tutaj, mam tak obok, a tu ma takie skrzydełka, tu ma taką koronę, tu buzię, tu kurtkę, a tu rękę.
Czyli pokazuje ta praca, że...
Gdzie to jest aniołek, jak wylatuje serduszek?
To jest moja praca zrobiona w LDS.
Czyli środowiskowym domu samopomocy.
Wyklejanka. W środowiskowym domu samopomocy.
I co ona oznacza?
Że niepełnosprawny i że gra w piłkę z pełnosprawnymi.
Że razem niepełnosprawny z pełnosprawnym zdobywają świat.
Razem niepełnosprawny zdobywają świat.
Pięknie, pięknie. Dziękuję Ci serdecznie.
Proszę.
Że współorganizatorami był Środowiskowy Dom Samopomocy i pojawiła się tutaj wystawa naszych prac również, więc myślę, że jest cenne zaprosić wszystkich, którzy tylko chcą odwiedzić Soleckie Centrum Kultury, zobaczyć pracę dzieci i zobaczyć pracę Środowiskowego Domu Samopomocy, ponieważ naprawdę warto jest to obejrzenia, a wiem, że Dom Kultury jest zawsze gościnnie otwarty. Dziękuję.
Wręczanie nagród rozpoczniemy od przedszkoli, grupy przedszkolnej. I żeby budować napięcie, zaczniemy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce, praca pod tytułem Gra w piłkę. Gabriel Cieśłowski, Promyczek. Zapraszamy.
A teraz, drodzy Państwo, zobaczcie, jak wyglądało wręczenie nagród. Może wypatrzycie tam swojego wnusia lub synusia. No bo wiadomo, to konkurs dla dzieci.
Drugie miejsce, praca pod tytułem Przyjaciele. Marianna Mruk, Reksio. Wyrosła nam Marianna. I pierwsze miejsce, praca pod tytułem Szczęśliwe dzieci, Jessica Ślazyk, Reksio.
Jury w tej kategorii przyznało także 3 wyróżnienia. Praca Tacy Sami, Agata Mandziejewska, Reksio.
Gratuluję, proszę bardzo. Chodź Agatko do nas, chodź, gratulujemy ci i pogratulujemy. Chodź, o. Idziemy do pani.
Wyróżnienie praca Wspólna zabawa klockami Aleksandra Sawidzianiec. To jest przedszkole Promyczek.
Gratulujemy. No. Proszę. Odwrócisz się, pani zrobi zdjęcie.
I trzecie wyróżnienie Pomaganie jest super, Kinga Rygielska, Reksio.
Gratulujemy. Słuchaj, zdjęcie będziesz piękne miała, tak? Super, pięknie.
Przechodzimy do kategorii drugiej, czyli klasy od 1 do 3. Trzecie miejsce Wiktor Mandziejewski, Szkoła Podstawowa nr 4. Zapraszamy. Myślę, że nie udało się zwolnić uczniów na dzisiejszą imprezę. Drugie miejsce Jagoda Kiczke, Soleckie Centrum Kultury. Zapraszam.
To może panią plastyk?
O odbiór poproszę panią Agatę.
Proszę przekazać gratulacje.
Bardzo proszę i gratulacje dalszej pracy.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
I pierwsze miejsce Zosia Majewska, SCK, Soleckie Centrum Kultury. W tej kategorii przyznano aż 4 wyróżnienia. Ula Wolak, Soleckie Centrum Kultury. Jan Meldryś, Soleckie Centrum Kultury. Nadia Wesołowska, Szkoła Podstawowa nr 4. I Julka Kaplarna, Soleckie Centrum Kultury.
Dla pani. Ale Soleckie Centrum.
Tak, bo tu była jedna szkoła. Ja myślę, że ze szkół...
Witku, czy możemy wrócić, żeby dla Soleckiego Centrum, które miejsca, żeby pani tutaj przekazała wyróżnienia?
Nie, nie, teraz wyróżnienia czytałem.
Już tylko tutaj jest.
Klasy 4-6. Myślę, że nie ma szkół. Odczytam trzecie miejsce Marta Krymka, Szkoła Podstawowa nr 4. Drugie miejsce Lena Dąbrowska, Soleckie Centrum Kultury. Pani Agaciu. I pierwsze miejsce Mateusz Dąbkowski, Szkoła Podstawowa nr 4. I wyróżnienia w tej kategorii Maciej Radke, Szkoła Podstawowa nr 4, Weronika Michalska, Szkoła Podstawowa nr 4. Klasy 7-8 napłynęła tylko jedna praca. Pani Mai Marcinek, Soleckie Centrum Kultury. Proszę Państwa, to są prace nagrodzone, które wzięły udział w konkursie. Uczestnicy nasi ze Środowiskowego Domu Samopomocy mieli też dokonać własnego wyboru i wybrali pracę, która im się najbardziej podobała. Może to jest związane bardziej z treścią i przekazaniem tytułu tego konkursu Tacy Sami. Nagrodę od uczestników otrzymuje Alicja Łojewska. Też nie będzie, bo nie ma poza szkołą. No ale przekażemy tą nagrodę także. Napłynęła też praca zbiorowa z przedszkola Dinuś. Niestety nie mogła być oceniana przez jury, bo warunki regulaminu mówiły, że prace mają być indywidualne, a nie zbiorowe, ale chcielibyśmy bardzo docenić przedszkole Dinuś za tą zbiorową pracę, w tym sensie, że przyczynili się do integracji tej grupy. To jest grupa, ja podejrzę, dobrze? Grupa podróżników. I piękną fotodokumentację tych działań dzieci. Ale praca została nagrodzona poza konkursem. Zapraszamy przedstawicieli przedszkola Dinuś.
Proszę Państwa, ja tylko dopowiem, że z tego przedszkola złożyły dwie grupy pracę i w tej torbie znajdują się słodycze dla obu grup, także bardzo proszę. A dodam, a tutaj jest nagroda wspólna dla przedszkola, także mam nadzieję, że będzie służyła wszystkim dzieciom.
Ponieważ wszystkie przedszkola bardzo licznie uczestniczyły w konkursie, chciałabym nagrodzić wszystkie przedszkola. Dlatego poproszę o upominek dla przedszkola Reksio. Serdecznie zapraszam. Tutaj są słodycze dla dzieci. Tutaj jest nagroda dla przedszkola Reksio. Dobrze, bardzo mi miło. Tak. Jest również nagroda, upominek dla przedszkola Promyczek. Czy dotarła do nas pani dyrektor? Bardzo proszę. W tej torbie, powtarzam, są słodycze dla dzieci, które wzięły udział w konkursie oraz wspólna nagroda dla przedszkola. I zapraszam również do nas przedszkole sióstr zakonnych, ochronkę. I tutaj poproszę o upominek dla ochronki. I bardzo proszę, słodycze dla dzieci, które brały udział w konkursie i upominek dla przedszkola. I zapraszam, mamy jeszcze upominki. Zapraszam pana, który serduszka nasze ma wręczać. Który pan? Proszę bardzo. I dla wszystkich wychowawców, tak? Wychowawców, pań dyrektorek, proszę takie serduszko za to, że włączyliście się w tę promocję tak szczytnego celu. Proszę. I dla pani burmistrz również, tak? Wręczamy te dwie płytki. Wejdźcie sobie. Dziękujemy. Dla pani dyrektor.
Ja może dziękuję za zaproszenie. Jest mi miło uczestniczyć w rozstrzygnięciu tak ważnego konkursu. 3 grudnia przypada Międzynarodowy Dzień Niepełnosprawności, który już od 1992 został ustanowiony przez ONZ. Jest to bardzo ważne, żebyśmy byli tolerancyjni, wszyscy jesteśmy równi i wszyscy jesteśmy tacy sami. Dzięki bardzo.
Bardzo Państwu dziękujemy. Dzieci zapraszamy na słodki poczęstunek, na obejrzenie swoich prac. Dorosłych zapraszamy na słodki poczęstunek i kawkę, dzieci na napoje zimne. Proszę, pozwiedzajcie sobie i zachęcam również do zobaczenia wystawy naszych prac. Bardzo zapraszam.